Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to Massey Ferguson siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Ciągnik z dwa tysiące ósmego roku z przebiegiem udokumentowanym tylko osiem tysięcy czterysta piętnaście godzin pracy. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik wyposażony w amortyzowaną przednią oś, przedni tuz, amortyzowaną, klimatyzowaną kabinę, opony w bardzo dobrym stanie, tył i przód, w rozmiarze przód pięćset czterdzieści sześćdziesiąt pięć R trzydzieści i tył w rozmiarze sześćset pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć R czterdzieści dwa. Maszyna naprawdę świetna, dobrze utrzymana, cała w oryginale, błotniki, maski, zaczepy, dupa, kominy, inne rzeczy nieodnawiane, nielakierowane, nawet felgi, ani schodki. Chodzi prześwietnie. Komplet zaczepów transportowych. Wszystko jest. Motor Sisu. Pedały oryginalne. Podłoga oryginalna, czysta, ładna. Oryginalne siedzenia pasażera, kierowcy. Ładna, czysta podsufitka. W kabinie fajnie, przyjemnie. Cztery rozdzielacze mechaniczne, osiem wyjść. Łączniki napędu, blokady, łączniki prędkości wałka, ustawienia podnośnika E H R-u, pulpit od Vario, joystick od Vario.
No to co? Zostało przejechać się, a chodzi naprawdę świetnie. Joystick do przodu. A, ustawiony jest teraz na jazdę z pedała, czyli z pedału gazu. Zmienia kierunek jazdy bardzo ładnie, płynnie. Nie trzeba go prosić. Nie rusza na dwa razy, elegancko, pięknie, ładnie. Tak samo z joysticka. Teraz zmienimy na joystick. Ostrość. Chodzi bardzo dobrze. Nie ma szarpania, tarpania. Bardzo ładnie to wszystko. Przód się amortyzuje. Pewnie tego dobrze nie widać. Zmienimy na jazdę na pedale gazu. Fajnie wyhamowuje i przyspiesza. Chodzi świetnie. Dobra, koniec tego jeżdżenia tył i przód. Kawałeczek się przejedziemy. Zadaną prędkość mamy czterdzieści dwa, czyli maksymalną. Obroty ograniczone do tysiąc dziewięćset. I prujemy. Zapieprzamy już czterdzieści jeden, czterdzieści dwa prawie na godzinę. Ciągnik jedzie zajebiście. Ładnie, równo, ładny głos silnika, skrzyni. No świetna maszyna.
Przyjechać, samemu skontrolować. Nie znacie się, weźcie kogoś, kto się zna. Albo trochę odwagi w sobie, ryzyka i do przodu. Jak my, całe życie. Puszczam gaz, ciągnik powoli będzie nam wytracał prędkość. Ładnie, elegancko zrobimy nawrotkę. Rewersik nazad. Pięknie chodzi ta maszyna. No i skrzynia Vario. To jest coś, co ja osobiście lubię najbardziej. Ale oczywiście Dyna sześć w tych ciągnikach jest też bardzo fajną, dobrą skrzynią, cieszącą się dobrą reputacją. Nie jest to prawda, że to są skrzynie jakieś słabe, awaryjne. To są bardzo dobre skrzynie, łatwe, proste i też sprawdzające się w tych modelach. O jednej rzeczy tylko trzeba pamiętać, żeby w skrzyni Vario wymieniać olej w skrzyni dwa razy częściej niż w skrzyniach mechanicznych, czy w dynach, czy w powerquadach, czy w innej zarazie jakiej, bo to podstawa utrzymania w dobrym stanie każdej maszyny. Jednym słowem, jakbym miał kasę, sam bym sobie takiego kupił. Ręczny, nie dymi, nie kopci, symbolicznie rzuci dymkiem, chodzi równo, ładnie, pięknie.
Naprawdę świetna maszyna. Polecam, zachęcam i zapraszam do oględzin i do zakupu ciągnika. W tygodniu do godziny siedemnastej, a w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.